Teraz, dopiero. Dawaj. Nie nagram tego! <laughs> Zdjęcia wszystkim robił.
Się wyłączyło.
No. Się wyłączyło. Dobra, jedz. Smacznego.
Ja mogę zjeść.
Nie zjadłeś! To zjedz.
Patrzcie, mam trawę, właśnie ją zjem.
To jest zielone.
Zdrała.
To jest trawa.
Ale Kinga zjada dużo więcej. Dobra, masz.
Dawaj, daj, do Krzychu teraz.
Teraz jest pan Krzyś. Dobra, ja będę nagrywać, siadaj. W dupę. Teraz jest Krzysiek.
A ty tak już nie będziesz udziału.
Zielona. O, patrzcie, kto leci za nami. Czekajcie!
Teraz jest pan Krzysiek.
Fajne widoki.
Jakby znał. Ona ma kocie oczy, duży jak.
Skibidi toilet! Robisz wrażenie tak jak ilość tam w moim coś takiego.
W moim cycu robisz.
Landzie,
W moich spodniach robisz wrażenie, no i jesteś balona.
Dobra, nieważne. Teraz Maniek.
Daj, nagram cię. Dawaj, patrz tu.
Będziesz mógł.
Dobra, czy panie Krzychu?
To jest taki inny telefon, a to mam drugi telefon, nie?
Pan Maniek. Słuchaj, a kara?
Halo?
A kara do Krzyśka? Dobra, to masz nagrywa jeszcze.
Nieważne. Lepa. Chodź, ja ci dam.
Marcin Deluxe.
Nie, no gdzie masz? Dobra. A ty nie możesz oddawać. Daj, ja ci zrobię.
Nagrywaj Krzychu.
Ale ja nie oddam.
Pokonałam Krzyśka, jest! Nie mnie! Więzienia! Kinga dostała klapkiem.
Dobra, dobra, dawaj tam.
Super Mario.
Dobra, dawaj.
Czekaj, Super Mario masz.
Ma, dobra.
Ktoś nie pamięta tekstu! A piosenka była śpiewana 300 razy.
Dobra, już nie.
Koniec, Maniek.
Dobra, dawaj karę, nie?
Freestyle. Freestyle, o kurwa.
O kim? A, nie, nie mówisz, nie mówisz.
No to po prostu coś ze
Tosty z rana, skibidi toilet i...
Pozdro z rana, skibidi toilet goni mnie, śpiewać tę piosenkę.
Tak maluje kreski, ja kręcę sobie wie. Czuję się nie Żebym kurwa zdechł.
Jak ja tego nie słucham!
Teraz jest Patryk. Kolejny. Gabryś się.
Patryk, weź się troszkę uspokój, bo mnie...
A wiecie, że chyba
Co?
Nic.
Ale Gabryś chyba się pokusił z nim.
Mhm.
Dzisiaj.
Kim?
A wiecie, że ta jego dziewczyna jest starsza od niego?
No, ona ma 16.
No!
Tak.
Beton, dawaj, kończ.
To ja już nie gram, bo mi się nie chce. Michał, kara!
A.
Zapomniałam.
A ja też kara. A nie, ja już miałem.
5 kółek wokół bloku. Ale 5, bo to słabe.
Idę z Michałem.